Cześć, dzisiaj skomentuję mecz turnieju Pride and MONIES, ćwierćfinały. Jest to pierwsza mapa, Cave RMP Cave of Basilisk, jaskinia Bazyliszka. I gra Rene kontra Jah. Już jak mówiłem, pierwsza mapa, obaj wybrali random. Rene ma orki, Jah ma smoki. No i zaczynamy. Rene zrekrutował jednostki tak, żeby zająć wszystkie wioski już w drugiej turze. Wystarczy spojrzeć. Jeździec wilków tutaj, jeden grunt tutaj, drugi grunt tutaj, grunt, czyli rębacz. Naga do tej wioski, rębacz do tej wioski, wilk do tej, no i lider pewnie do tej, ewentualnie lider do tej, chociaż bardziej prawdopodobne, że tutaj pójdzie. A Jah, zobaczymy. No Jah nie zrekrutował za wszystkie pieniądze, chce najpierw się dowiedzieć, co ma przeciwnik, jaką rasę. W każdym bądź razie szybownikiem na pewno zajmie wioskę w bagnach, czyli na 31-16. I tutaj obojętnie, czy to będzie wojownikiem i harcownikiem zajmie te dwie wioski. Tutaj zajmie dwie wioski jaszczurkami i jedna zostanie. No i tak jak mówiłem, będą wszystkie wioski w drugiej turze. Tak, no i widzimy tutaj taką, chociaż ciężko teraz twierdzić, gdzie pójdzie pierwszy atak, gdzie będzie toczyła się bitwa, ale widzimy większe skupienie na prawej stronie, więc prawdopodobnie to wybierze Rene. Jah prawdopodobnie już wie, co ma przeciwnik. Już wie, czy nie wie. Nie mogę tutaj przełączyć, szkoda. Ale no, raczej wie, bo ponieważ stworzył smoczego bojownika, czyli to jest bojownicy, to jest taka główna siła w takim maczupie, jak mamy tutaj, czyli smoki kontra orki. To właśnie te jednostki są bardzo przydatne, są silne, wytrzymałe na ataki bronią sieczną. No i ruszamy dalej, patrzymy, co tutaj, tylko scouting, nic więcej. Kolejna rekrutacja u Rene po prawej stronie. Widzimy ork zabójca, czyli będzie prawdopodobnie coś się działo. Na prawej flance, na lewej tylko dwie jednostki, jedna do scoutu, żeby widzieć, czy coś planuje Jah, czy nie. Druga, żeby tylko wioski pilnować i nic więcej. No i to samo robi Jah. Jah tutaj dał na centrum szybownika. To jest ciekawa sprawa, ponieważ szybownik ma duży zasięg, może zajmować wioski, jeśli tylko tutaj zwolni się uwaga Rene, jeśli będzie miał mniej jednostek skupionych tutaj gdzieś w tym obszarze, będzie mógł sobie tutaj bez problemu zajmować te wioski.
No raczej, znaczy nie tyle wioski, co zająć wioskę i potem się wycofać. Zawsze to jest jakiś problem dla przeciwnika, on musi ją odzyskać, straci trochę złota, trochę zyska Jah, więc to się opłaca mieć tego szybownika tutaj. Pod warunkiem, że nie ma tutaj większego skupienia nak, ale widzimy tylko jedna, więc nie ma zagrożenia. Rene, tak jak wspominałem, tak też robi, czyli będzie atak od prawej strony. Od prawej strony ilością jednostek 5. 5 jednostek i coś jeszcze dojdzie. Tutaj zanim to dojdzie, to już będzie za późno. No ale widzimy, zobaczymy, co zrobimy, jak, czy wycofa tego harcownika. Na razie widzimy, że przesuwa się na lewą stronę i przesuwa swoje klaszery. No to jest klaszery, czyli wojowników. No to jest ciekawa sprawa. Prawdopodobnie no wszystko wskazuje na to, że no innego właściwie w związku z tego nie można wyciągnąć, jak tylko to, że będzie atak po lewej stronie. Z kolei zostawił na pastwę losu swojego harcownika. No nie wiem, czy to jest dobra decyzja. Pewnie liczy na te 70% obrony w wiosce. Już wie Rene prawdopodobnie coś się święci na lewej stronie, ale skupmy się teraz na prawej. Atak na harcownika, czy przetrwa te ataki? No trochę dziwnie zaatakował Rene moim zdaniem. Dlaczego nie użył tego wilka? Wilk ma 3 ataki, brałby po 9, 9 lub 8. Prawdopodobnie brałby po 9 w tym przypadku dla tego harcownika. I mógł również zamiast tego, chociaż nie, chociaż zabójca, no w takiej sytuacji jak tutaj to zabójca był, zresztą ciężko stwierdzić w tym momencie. Po prostu Rene nie poszedł na całość, żeby ubić tego harcownika, więc ja go prawdopodobnie uratuję. Tutaj ma trochę jednostek, żeby tutaj go skryć, on jest szybki, więc ucieknie. Na lewej stronie widzimy dalsza koncentracja wojsk Jaha. Harcownik tutaj, żeby wzbudzić niepokój przeciwnika. Z kolei Rene jednak, mimo że cofnął jednostki, cały czas skupia się na prawej stronie. Dalsza rekrutacja tutaj prawdopodobnie jest to na zasadzie takiej, że Rene będzie atakował prawą stronę, a Jah nie będzie bronił się tutaj, bo smoki to nie jest, powiedzmy, defensywna formacja, nie jest to defensywna, znaczy frakcja, nie formacja, więc tutaj nie jest, więc to jest całkiem mądre wyjście, że nie będzie tutaj odpowiedzią Jaha obrona na tym odcinku, obrona i wypieranie wroga, tylko kontratak na lewej stronie. I to jest właśnie dobre wyjście. Jeszcze na atak wskazuje na to, że na ten atak wskazuje rekrutacja tych dwóch wojowników. Wojownicy są szybcy, dolecą do frontu na czas, na dzień. Teraz mamy pierwszą straż. Na drugą straż prawdopodobnie nastąpi atak u Jaha, ale teraz zobaczmy, co zrobi Rene. Rene tutaj Wycofuje jednostki z prawej strony. Nie wszystkie te tutaj zostały. Wiadomo, nie może zrobić całkowitego odwrotu, wtedy Jah mógłby wykorzystać na przykład tego szybownika jeszcze do całkowitego natarcia na lewą stronę. A tak jeszcze Rene będzie kontrolował wioskę, będzie miał tą lekką przewagę ekonomiczną. I tutaj nic mu w sumie nie zagraża, więc może na razie tutaj stać spokojnie. Ale tutaj widzimy już tutaj przesuwanie, tu już ten grunt został, grunt rębacz został przesunięty na lewo, to samo, chociaż nie, naga, nie pamiętam, czy naga była przesunięta, czy nie. W każdym razie idziemy dalej. No i tak jak mówiłem, jak wjeżdża na teren przeciwnika, już mamy atak, póki jeszcze jest noc, jeszcze wykorzystuje tą większą moc u jaszczurek, u wróżbity. No i dalsze to prowokowanie tym szybownikiem tutaj. Trochę może napsuć krwi dla Rene z pewnością. Zobaczymy, co teraz zrobi Rene. Czy będzie odpierał ten atak, czy się wycofa. Mamy już poranek. Jednak będzie bronił tutaj pozycji. Ma trochę tych jednostek, przytruje klaszera. Pewnie nie widział z tyłu tych dwóch wojowników. Ale zobaczymy, czy uda mu się ubić tego. Udało mu się ubić wróżbitę, czyli jest nadzieja jeszcze. 5 do 5, z tym, że będzie dzień, więc mimo wszystko przewagę będzie miał wciąż Jah. Czy tam Jach. Będę mówił Jah. Okej. Ruszamy dalej. No i teraz ważną rzeczą jest zdobycie tej wioski. Czy uda się zdobyć wioskę dla Jacha? Uda się zdobyć wioskę, zajmie ją harcownikiem. No i to już jest poważna naprawdę przewaga. Już tutaj za dużo nie nakombinuje w tym momencie Rene. Będzie musiał się prawdopodobnie wycofać. Tutaj widzimy jeszcze, szkoda, że nie sięgnął jeszcze ten drugi wojownik. Byłaby to naprawdę już poważna strata dla Rene. Jednak tutaj zabrakło szczęścia, czy tam zabrakło szczęścia. Trafił dwa razy, więc nie można mówić, że zabrakło szczęścia. Raczej miał to szczęście, że dwa razy trafił, a nie tylko raz. Czyli tyle, ile procentowo wynosiła jego szansa. No dobra, teraz zobaczmy, co jest na prawej. Na prawej tutaj nic ciekawego. Jednostki Rene są skupione tutaj, w tym miejscu, żeby bronić wioski. Ale czy długo tą wioskę będzie w stanie bronić? Mamy poranek. W tym momencie może nastąpić atak Jacha z użyciem lidera. Lidera i klaszera i praktycznie już tutaj dodatkowo jeszcze szybowiec. No ale teraz jest tura Rene, więc zobaczmy prawdopodobnie, tak jak mówiłem, wycofa te, znaczy nie mówiłem, ale tak jak myślałem, wycofa te jednostki, bo myślałem, że będzie tura Jacha, dlatego tak się zastanawiałem, dlaczego tak zrobił Rene. Ale tutaj widzimy, nie odpuszcza ork, będzie cisnął, tutaj próbuje skorzystać ze szczęścia, chociaż ciężko mówić, tutaj tu jest raczej skorzystał z nieszczęścia. Czy miałby awans?
Nie miałby awansu, ale byłby blisko. Przecież to bardzo ryzykowne przy takich jednostkach, przy bojownikach i wojownikach u smoka. No ale ruszamy dalej. Oczywiście prawdopodobnie zostanie ubity ten wilk, tak, zostanie ubity. No i wioska dalej pod kontrolą Jaha i... No i tutaj kolejny udany naprawdę całkiem dość szczęśliwy atak na zabójcę. No, lewa flanka wyraźnie widać, że się załamuje u Rene. Przecież nie ma powodu tragedii, orki zawsze mają większe straty. To stratami bardziej powinna martwić się frakcja smoków. Przecież nie są one takie duże, spójrzmy na statystyki. A, przepraszam, teraz będą statystyki. 3 do 1 dla Jaha. Przecież nie ma jeszcze tragedii. No ale to ja kontroluję już teraz wioskę. Sytuacja jest taka symetryczna. Najpierw był to Rene, Rene najpierw tu kontrolował wioskę, teraz Jah kontroluje wioskę przeciwnika. Jest ciekawa gra w tym sensie, że mamy tutaj w odpowiedzi na atak jest kolejny atak na drugiej flance, a nie na przykład obrona jednego miejsca, jednego frontu. No i to jest rozsądne wyjście, bardzo, bardzo rozsądna gra, jeśli gra się smokami. Osobiście ja bym nie lubię grać smokami, bym nie wiedział za bardzo co robić i prawdopodobnie bym się bronił na tej zasadzie, że tam gdzie jest więcej jednostek, tam i ja dosyłam więcej, ale jak widać to nie byłoby dobre wyjście. Jednak tutaj Jah wykazał się, choć sam tak nie, choć nie mówi tak o sobie, to jednak jest to dobry gracz, jak widać. Szczególnie, że tak dobrze sobie radzi przeciwko Rene, to jest chyba póki co jego najtrudniejszy mecz w całym turnieju. No ale tutaj wyraźny, moim zdaniem, błąd i sprytna sztuczka Rene. Zapomniałem o tym wspomnieć wcześniej. No dobra. Tak, ubił tą nagę, tak, wycofał klaszera, dobrze. No ale poczekałem na te ruchy, aż miną. Tutaj na razie na prawej stronie nic tak specjalnie ciekawego się nie dzieje. Rene zablokował klaszera swoją nagą i zabójcą. Jah chciał ratować swojego bojownika, więc użył do tego dwóch bojowników. No moim zdaniem nie jest to zbyt dobre wyjście, ponieważ w następnej turze będzie już pierwsza straż i w zasięgu orków będzie tych dwóch właśnie wojowników. No i jeśli szczęście lekko tylko dopisze dla Rene, no to tych dwóch wojowników straci za bojownika, czyli przehandluje te dwie jednostki za jedną, co się raczej nie opłacało moim zdaniem. Ja bym jednak nie ryzykował i jednak bym cofnął tych wojowników, zostawił Klaszera na pastwę losu.
No i tak jak mówiłem, zginął wojownik, zginie teraz ten wojownik, jeśli nawet nie zginie, będzie zoknięty, przez noc tutaj za dużo nie zdziała. Jah. Jednak zginie. Jednak zginie, zostanie ubity tak. Z kolei tutaj na noc postanowił bronić się Jah. Też nie wiem, czy to jest dobra decyzja, czy nie. Zobaczymy, jak mu się tutaj poszczęści, czy mu się właśnie poszczęści, czy nie. To jest bardzo istotny atak w tym momencie. No jednak nie jest tak źle, ale wciąż mamy przewagę. A i zapomniałem, no właśnie zrobił ten szybownik to, o czym wspominałem na początku, zajął wioskę. Został zaatakowany tylko jednym orkiem, więc tutaj mu nic nie grozi. Teraz powinien się cofnąć. Cofnąć z tej wioski, bo w następnym ataku będzie w zasięgu lidera i dwóch rębaczy. Spójrzmy tutaj na sytuację. Co prawda wybronił się przed tym pierwszym atakiem Jah, ale nie ma, widzimy tutaj, nie ma nic do odpowiedzi praktycznie. Cztery jednostki, w tym ranny wojownik, który za dużo nie zabierze tego życia dla gruntów, dla rębaczy. To samo spalacz. Spalacz jeśli zostanie, będzie walczył, to zabierze trochę tego życia. Sam zginie z pewnością. No jedyną siłą taką realną będzie w tym momencie harcownik i wróżbita. No ale to są tylko dwie jednostki, a Rene ma tutaj już wsparcie w postaci goblina i zabójcy. Tutaj ma 5 jednostek, więc to jest na pewno część jakiegoś planu, tak myślę. Jaha, zobaczymy. No ale straty będą raczej duże. Jak widzimy, nie będzie tutaj nic walczył, nie będzie odpierał ataków. Tylko zajmie wioskę, tak, i wycofa i skupi prawdopodobnie całą uwagę Rene. O, tutaj moim zdaniem błąd popełnił. Nie powinien tak robić. To będzie strata. Co prawda nie, wtedy goblin nie zaatakuje tutaj tej jaszczurki, tego maga, ale to jest tak mało istotne, ponieważ zostanie wróżbita zoknięty, nie zginie w tej turze, zginie w następnej. Dwie tury będzie noc, więc ma czas Rene. Z kolei użyje go tutaj przeciwko temu szybownikowi. Użyje goblina, użyje jednego rębacza, drugiego rębacza, więc szansa na przeżycie jest naprawdę mała. Ale tutaj mamy ciekawy ruch, będzie szedł po wioskę prawdopodobnie tym harcownikiem. Jah, więc Rene będzie musiał albo i nie będzie musiał. Będzie mógł po prostu dać mu zająć te wioski, później je odbić, ewentualnie.